Okay, fuck it, I lied. It's drum and bass. What you gonna do?
Siemano! Witam was w kolejnym odcinku o modyfikacjach od Rikowego. I co? Czemu słyszę pająka, który mnie zaraz znerwicuje? Ale mam zbroję! Nie boję się! Nie boję się! I zdechłeś. Szmacianko. La, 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 la. Myślał, że zjemy! Ej! Pazjona dostałem. Trucie. <laughs> Mamy rybkę. I Wiktorka, możesz uciszyć ten telefon? To ucisz. No teraz. To jest ważne. Ucisz telefon. Daleko jeszcze. Tak bym słyszał z szłonia. Dobra. Idziemy przed siebie. Ej. Czekaj, czekaj. Na co to się O, i teraz ładnie widzimy. Kolejny Battle Tower jest mój. Boom headshot. Struś! Co dajesz, strusiu? Ej, struś, stój, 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 stój. Co żeś mi rzucił za mięsko? Dobra, no to się opcja. Easy jest. Tam są jakieś surowce. Szkoda, że nie ma tam crafta dwójkę. Ja wolałem zdecydowanie dwójkę niż... Nie, pająki mnie atakują.
Pajająki, pajająki, pajająki. Walcie się. No i przez was miałem laga i zdechnę. I zdechniesz ty. No kiś ogóra. 20 LVL. Dobra, Lakson. Tylko patyki sobie wezmę. A to odłożę. A to na redstone. Rybka. Ej, ale bugi z światłem. Nie, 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 nie. Pajająki, zombiaczki i inne gady. To są słabe usze. To są słabe usze. To są słabe usze. To są słabe usze. Web headshot. Zdychać zombiaki. Zdychać nie. Ej, czemu on nie ginie? Czemu on nie ginie? Powiedzcie mi. No ty, szknylu. Nie! No ty gnoju. Spider? Aaaa! Oja, oja. Fucking baczan byczu. Nie, nie, nie. Szkieletrąg. Nie szkieletrąg. Jak to ktoś... No, kurde, kwaszy. Kiście kabana. Kiście kabana. Szkieletrąga nie dopuścimy.
Nie. Gąś. Gąś. Co nie? Nie gonimy się. Jezu. Nie, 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 nie. Zombie, zombie, zombie. No. Gówno, gówno, gówno. Rotten flesze się przydadzą. Nie. Nie, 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 nie. Do you fuck bitch, kuźwa. A jest w ogóle dead point? Dobra, biegniemy tam. Kurde. Nie, jeszcze noc, jeszcze noc. Peaceful. Sorry, to są początki gry, a... Pamiętajcie, tu się na takich dużo nie dzieje. Moja zbroja. Majna zbroja. Ej, to się tylko pojawia w ostatnim punkcie. Zdechnięcia. Dobra. Te Battle Tower przejdziemy. I szukamy sztyla, czyli domu. Miejsce na dom. Homer. Raczej na początku będzie to jakaś nora pewnie. Sugarcane'y widzę. I widzę mine. Mine Battle Tower. Ale pustynia jest big. Kurde. Kurde. Zdążę. Dam radę. Dam radę. Dam radę. Jak to było? O. Mamy crafting table. A, przepraszam. Mercy.
To, co niepotrzebne, to tu. To już się nie przyda. To weźmie. To się przy... R, dobra. Nie, to nie tu. To nie tu. Rotten Flesh musimy iść. Piąty level, a ja miałem taki wysoki level upson. Tam znowu nie, do tego już nie idziemy. Idziemy na te piętro. O, tu jest kielofek. No, kielofek, wiadoma rzecz, niepotrzebna. Gońcie się. Muszę. Wełna. Wełna się przyda. I... Easy. Walcie się. Walcie się. Jabłko, odżarcie. Pióra. No. Nie. Ty goń się. Jezu. I to się... Chlebsona bierz. Zaciap gnoj. Czekaj. Na szczęście szkieletrągów nie ma. Nie lubię szkieletu. Oj. No. Ty patałachu. I spadaj. Goldy. Jest. Ziemniaczki. No goń. Dajcie mi się. Dobra.
21 level up. Yo, yo, motherfuck. Iron! Iron! Iron, Iron, możemy wziąć. Nie możemy zabrać Irona. Dobra. Odniosę się kobla. Iron zawsze przydatny. No, na szczęście same Spidersony. One są cioty, to są cioty, to są cioty, niszczymy je. Rozwalić system. No, jeszcze co? No, wal się. <gasps> Golden Apple. Za co? To? Za sól. Diamentowa motyka. Przyda się. Znowu? No. 36, 36. Nie. Weźmiemy wszystko. Ale dobra. Kij. Idziemy szukać miejsca na chatę. Przeżyliśmy dwa Battle Towery. I co nam po tym? Kurde. Żadnego Dukesa. Żal. Żal mi was. Zombie! Nie boję się zombiaka. Lepiej nie skakaj na główkę. Bo się kark złamie. La la la. No kurde mać. Nie! Nie! Nie. Peaceful! Peaceful! Dawaj mi to spirytu. Dobra. Póki nie znajdziemy chaty. Nie. To nie mamy co walczyć. No ale tych Battle Towerów tu jest. No ja pitole. Jeden Battle Tower. Drugi Battle Tower.
A my nie możemy nic z tym zrobić. Idź Hugo. Slimeball wypadł z meduzy. Ej, tam jest fajny teren. O, miejmy tam jest kanionek, widzę. Tam kaniony. Kaniony. Kielo w łapę i jedziemy. Jest! Ten teren, co ja lubię. Raczej, że te płaskie coś. Raczej o! Nie wiem, jak to się nazywa. Szpłeny? Szpłena to ja nie... Stać? Ha! Mistrz parkouru. Trzeba znaleźć tu jakąś grotę. Nie. A czyli, że jaskinie mini. I damy radę. Co to? Co to jest? Łe tam. Kielo, ja i tak nie lubię strzelać z łuku. Ładny seed mi się wyrender. Indyk gul gul. Co to jest? I teraz myślmy. Tam jest ta latająca wyspa. Tam jest latająca wyspa. Ach. Konik, konik. Horse, konik. Jest jaskinia jakaś. No. Dobra. Tu musimy sobie ładnie to jakoś przygruchać, bo i tak tu się będę budował mniej więcej. Chyba, że... Nie no, tu. Tu, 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 tu. Piękne wejście i tak. Raz. Dwa. Ale tu... Dobra.
I w 5 w tak i... Tak zrobimy sobie jak na... Nie wiem. Pingwin packu może. Albo nie, tu zrobimy te. Czyli 5 w tą, czyli raz, dwa, trzy. Tak myślę. Tu 10 zrobimy jednak. Ile to jest? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czekaj. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. 10 kratek ładnie mamy. I... No. Motherfuck. Bitch. O Jezu. Szofla. Raczej sipę. Nie ma sipy. Ale jest iron. I jest pięknie. Aha. Fucking. Fucking bitch. No, fucking bitch. I teraz tu jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jezu.
To będzie na... Wiedziałem, nie, no dobra. I to tak jest początkowy tylko. 1, 2, 3, 4. I tu będzie 5. I dawać dirta. I tu tak samo. I będzie początkowa baza. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. To tak tylko początek. Nie chce mi się tego jakoś tu upiększać specjalnie. Fucking bitchin. Kupa. I teraz pochodzienki, których nie ma, owszem. I pochodzienki, proszę. Raz, dwa, raz, dwa. Ostatnie cztery akurat. Dawaj to. I pięknie. Trzy. No kurde mać. O, 8 skrzyń. Oje, 1, 2, 1, 2.
Tu będzie. I to. Tu będzie łycho, a tu będą jak to kurde się wzięło? Dobra, tu załóżmy, że będą budulce. Takie jak ten, no nie, nie, nie. Tak, tak. Tak, tu będą rudy. Budulce. Żarcie. Drop z mobów. Aha, a narzędzia będą tu. Narzędzia będą tu właśnie. Nie, a w sumie... O. Tu będzie crafting table. A tu są ładnie zrobimy. Dawajcie kobel. Kobel jest tu. 6. 6 piecy. I pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy drewna. Drop z moba to tu, tu, tu. Nie wiem, to tu też dam. A tu będą, no takie coś.
Dziwne. Myślałem, że nie ma sipy. Ale jednak była. I musimy sobie zrobić waypoint. Ne waypoint. Dobra. Ne ore a. Nora. Drzwi trzeba zrobić i zakończymy odcinek. A w następnym wybierzemy się po surowce. U, tak, i tak, i tak. I zrobimy se... To nie było za mądre miejsce, żeby postawić płytkę nacisku. No. I idziemy spać. Więc jeśli wam się podobał odcinek z Ricko Pack, zachęcam do oglądania, oceniania i komentowania. Więc dzięki za oglądanie, na razie, cześć, trzymajcie się. Do następnego odcinka.